Witajcie w naszej szkole. Szkoła Podstawowa nr 1 imienia Wojska Polskiego w Gniewkowie to szkoła proekologiczna. Dlaczego? Co takiego robimy?
Segregujemy odpady i prowadzimy zbiórki elektrośmieci.
Bierzemy udział w wielu akcjach proekologicznych, na przykład
Dzień Ziemi, Sprzątanie Świata.
Łączy nas drzewo.
Ekoaktywni.
Uczestniczymy w warsztatach ekologicznych, na przykład
Dotyczących zmian klimatu.
Pomagamy ptakom
I pszczołom.
Się na recyklingu, uczymy się o tym i chcemy tą wiedzę przekazać innym. Dlatego przygotowujemy recyklingowy pokaz mody. Dzięki ekopracowni będziemy mogli rozwijać nasze zainteresowania
I zgłębiać wiedzę przyrodniczą.